Dzień dobry Państwu. Jestem Jakub Śwircz, Brandy Design, Fundacja Brand Lab. Jako że jako studio projektowe zajmujemy się wzornictwem, brandingiem, przekazywaniem poprzez formę graficzną, ale też taki koncept pozycjonujący wartości istotne dla konsumentów, takie, które budują dzisiaj silne trendy. Chciałbym porozmawiać z Państwem i pokazać Państwu też, jak można spojrzeć na Państwa branżę od strony właśnie opakowań, od strony kodów graficznych i od strony, którą myślę, że dzisiaj bardzo wyraźnie zaznaczają nam właśnie konsumenci. Dwa, dwa odcienie białego to opowieść w skrócie o tym, jak wygląda zderzenie na półce sklepowej branży mleczarskiej i analogów mleka. To oczywiście jest zderzenie Goliata z Dawidem. Miejmy nadzieję, że nie jest to zderzenie, które będzie miało tak tragiczne konsekwencje i na pewno mogę powiedzieć, takiej konsekwencji nie będzie. Natomiast jest to zderzenie, które powoduje, że warto przyjrzeć się dynamice, która nawet jeśli nie rysuje się sama jeszcze w liczbach, bo one oczywiście wskazują bardzo wyraźną przewagę państwa, tak jest ona bardzo odczuwalna na półce sklepowej i w sygnałach takich handlowych, którą dostrzegamy my jako właśnie projektanci, odpowiadający trochę na pytanie o, o to, czy poprzez opakowania, poprzez to, co powstaje, co jest wprowadzane na rynek, jak funkcjonują marki, można też powiedzieć coś ciekawego na temat społeczeństwa, czyli na temat konsumentów. I wydaje nam się, że tak. Jeśli spojrzeć na to, co działo się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli jeszcze powiedzmy roku, który nie był dotknięty szokiem pandemicznym, no to trzeba przyznać, że tu wystrzeliła rakieta właśnie napędzana paliwem roślinnym. Napoje, napoje roślinne niesamowicie urosły, to jest trzynaście procent w ciągu dwunastu miesięcy. To jest oczywiście dalej jakby mała liczba w stosunku do państwa rynku, ale pokazująca, że coś bardzo znaczącego dzieje się na półce.
Trzeba też sobie powiedzieć, że dziać się może ze względu na bardzo dużo presji i trendów, które jakby mają dzisiaj miejsce na, na rynku. Niektóre są traktowane jako krótkoterminowe czy już dziejące się i takie, które będą po prostu się rozwijały i wzmacniały. Do tych pierwszych należą oczywiście środowiskowe i klimatyczne. Natomiast myślę, że warto jakby spojrzeć na nie też jakby z perspektywy czegoś, co z nami zostanie już na długo lub na zawsze. To są też wszelkiego rodzaju mity i przekonania zdrowotne. Konsumenci coraz częściej mówią, ok, jakby szukajmy produktów, które są dla nas zdrowsze. Wzrost znaczenia kategorii bio i eko nie wynika z tego wprost, że właśnie tak ważne są dla nas kwestie jakby środowiskowe i klimatyczne, ale przede wszystkim dlatego, że te produkty kojarzą nam się z tym, że są zdrowsze. Mleko i produkty zwierzęce obarczone są różnego rodzaju mitami dotyczącymi antybiotyków i różnego rodzaju jakby substancji uczulających, czy właśnie już dobrze przecież zagospodarowanych przez państwa kwestii takich jak chociażby laktoza. No ale to też bardzo mocno paruje się z, ze wzrostem znaczenia młodszych grup konsumenckich, najbardziej wartościowych, czyli milenialsów i pokolenia Z. To właśnie w grupie milenialsów badanych jakby globalnie aż trzydzieści procent znaczenia takiego najistotniejszego, jako naj, najistotniejszej punktacji przyznawana jest wartości zdrowia. Więc wszystko, co jest jakby prozdrowotne, zdrowe, będzie przez tą grupę postrzegane jako lepsze i właściwsze dla niej, a pokolenie Z już właściwie przyjmuje tą nową rzeczywistość, w której ta konkurencja czy w ogóle rezygnacja z produktów mlecznych jest czymś po prostu normalnym i właściwie można by powiedzieć, że wchodzą oni w taką rzeczywistość, w której tak jak młodzież nie zna rzeczywistości bez internetu i bez telefonu komórkowego, tak oni pod względem konsumpcji mogę powiedzieć, że nie znają takiego przywiązania do, do produktów mlecznych. No i oczywiście to są produkty, to są też elementy polityki takiej długo, długoplanowej, długofalowej dotyczącej rolnictwa czy zielonej transformacji Unii Europejskiej, gdzie zarówno to, co jest ekologiczne, będzie wyżej punktowane, a więc będzie to też wiązało się ze zwiększonym, zwiększoną presją na ograniczanie produkcji jej zakresu i charakteru i większą rygorystyczność, ale też będzie się wiązało na przykład z poszukiwaniem nowych rodzajów białek. Nie tylko już roślinnych, ale na przykład owadzich.
Więc pojawia się przestrzeń na innowacje. No i teraz jeśli popatrzymy na tą drugą stronę tego Dawida, który nam tutaj rośnie, no to trzeba sobie powiedzieć, że on na przykład tą innowację ma już jakby w D N A swoje, tak, zagospodarowaną. Klimat i środowisko również są zagospodarowywane przez właśnie analogi. Słusznie czy niesłusznie to już jest inna kwestia, ale oni korzystają z tej komunikacji i właśnie na niej jakby budują też bardzo istotne elementy przekazu. Przekonania zdrowotne znowu związane z tym, że ten produkt ma być czystszy za każdym razem. No i oczywiście znów ten element, tak, milenialsi, pokolenie Z, to jest to sparowanie ze wzrostem znaczenia tych grup konsumenckich. Tu jest to wyraźnie widoczne. Jeszcze niedawno moglibyśmy powiedzieć, no tak, to, to jest to popijanie latte z, mlek- z napojem sojowym. Ale dzisiaj to już nie chodzi o taki aspiracyjny fetysz, tylko o po prostu świadome wybory konsumenckie, w których buduje się całe już trendy i poprzez na przykład towarzystwo polecania. Długoplanowe zmiany w polityce rolnej, no to to jest to, co, co sobie powiedzieliśmy, tak, będzie działało na korzyść właśnie tego rodzaju y, konkurencji. No i przedstawiciele nowego porządku to są właśnie te y, grupy konsumentów. Według raportu Ziemianie atakują, to jest to siedemnaście procent już dzisiaj konsumentów, którzy będą świadomie wybierać produkty, które nakładają bardzo rygorystyczne zobowiązania dotyczące klimatu, środowiska, ale też to są te, te, te siedemnaście procent konsumentów, którzy będą gotowi płacić za takie produkty więcej, po to, by ograniczać swój wpływ i wpływ producenta na środowisko i zmieniać w ten sposób też naszą rzeczywistość. Żeby nie było tak słodko, to też trzeba też powiedzieć, że oczywiście ta branża również ma swoje problemy, chociażby te związane z dłuższymi łańcuchami dostaw, wynikającymi chociażby z dostępu do egzotycznych surowców. No i oczywiście coś, co jest z kolei elementem presji handlu. Dziś ta półka wegańska, oznaczona właśnie jako wegan, jako alternatywna, niezwykle jest pożądana, rośnie na przestrzeni po prostu sklepowej, zajmuje coraz więcej miejsca, jest coraz bardziej widoczna. Elementy kodów graficznych tradycyjnych dla mleka. No to jest coś, co jest clue właściwie tego naszego dzisiaj omówienia, bo pozwala nam powiedzieć właściwie o pewnej całej formacji, którą Państwo, myślę, że szeroko się komunikują, a która jest, można by powiedzieć, zespołem po prostu cech już stałych, przypisanych i pytanie, czy można to troszkę zacząć rozpychać, ruszać i dlaczego warto to, jeśli już ruszać i rozpychać. Tu na chybił trafił wybraliśmy kilka przykładów, które oczywiście, jak Państwo widzą, pokazują nam, że właściwie te elementy są bardzo podobne dla każdej z marek, dla każdego z opakowań i właściwie opowiadają nam tę samą historię. Mogą to robić lepiej, gorzej, troszkę bardziej miękko, troszkę bardziej rustykalnie, ale właściwie jest to cały czas poruszanie się w tych samych elementach. O czym mówią nam te opakowania? No z perspektywy projektantów, strategów właśnie zajmujących się komunikacją, moglibyśmy je rozszyfrować w bardzo prosty sposób. Powiedzieć, że to jest polskość, bezpieczeństwo, lokalność, tradycja, natura, swojskość. Wszystkie te elementy, które mają nam powiedzieć, ok, to jest taki produkt, który jest z dawna, który jest dla nas dobry, który jest dla nas bezpieczny i nad którym długo nie musimy się zastanawiać. Bierzemy po prostu białą kostkę, białą cegłę do domu zabieramy i nie skupiamy się. To oczywiście ma swoje konsekwencje, ponieważ wszyscy mówimy to samo. W efekcie mamy do czynienia z udawaną autentycznością, no bo jak tu być autentycznym, kiedy właściwie każdy może mówić tak samo i to samo. Jesteśmy przezroczyści, no bo jak tu rozróżnić produkt, który właściwie ma te same wartości i te same elementy komunikacyjne i tak samo wygląda i w takich samych najczęściej opakowaniach. No i jak tu się wyróżnić, kiedy tych wyróżników właśnie nam brakuje? W efekcie właściwie jako marka, jako produkt, nie licząc podstawowych wartości, jesteśmy po prostu obojętni dla konsumenta. To oczywiście powoduje, że trochę trudno nam konkurować z czymś, co jest nowe, ale też trudno konkurować nam wewnętrznie, no bo przecież możemy tylko właściwie pracować już jednym elementem, jakim jest cel, a to zawsze boli. Elementy kodów graficznych roślinnych odpowiedników to jest właśnie coś, co powinno nam podpowiedzieć, jak i gdzie szukać może jakichś zmian, może jakichś impulsów.
Wybraliśmy znów, na chybił trafił, kilka przykładów z rynków światowych, ale też większość tych produktów jest obecna na, na polskim rynku. I proszę zobaczyć, myślę, że Państwo też wiele z nich znają. One komunikują się w zupełnie inny sposób. Oczywiście z punktu widzenia regulacji nie mogą wymieniać yy, i korzystać ze słowa mleko czy milk. Są napojami, ok, ale one sobie doskonale radzą w komunikacji tego, że są podobne do mleka i dalej są białe i dalej są aksamitne, ale dodają do tego bardzo dużo nowości, bardzo dużo inności, bardzo dużo angażowania naszego spojrzenia poprzez to, że są inne, również wewnętrznie w swojej grupie. I o czym nam to mówi? No mówi nam to od początku o nowości, o alternatywie, o innowacji, o buncie, bo też jesteśmy po prostu w kontrze do właśnie mlecznej branży. O pyszności, radości, świadomości i emocjach. To wszystko, co można zawrzeć w opakowaniu, w różnym stopniu się tutaj znajduje. Ta praca związana z inwestycją we wzornictwo gwarantuje nam budowanie od początku komunikatów, które na półce stanowią naszego takiego silnego ambasadora, budują tego ambasadora bardzo wyraźnie i ciekawią konsumentów. No ale czy z tego zderzenia rzeczywiście wynikają bęcki i konieczność wojny? Czy może jest tak, że możemy zacząć rozmawiać, inspirować się i się uczyć? Jesteśmy przekonani, że właśnie to jest ta perspektywa, a ona wynika właśnie z tej znaczącej liczby. osiemdziesiąt osiem procent konsumentów kupuje mleko i roślinne, i krowie. Oczywiście jak mówię mleko, to zdaję sobie sprawę z tego, że tutaj mówię pewnym skrótem, dlatego proszę mi to darować. Istotne jest co innego. Mianowicie to nie jest albo, albo. Jak widać w takich dużych liczbach to jest i to, i to. To znaczy, że mamy otwartość konsumenta na nowe rzeczy przy jednoczesnej obecności właśnie tych tradycyjnych kodów, ale jednocześnie w tych nowych rzeczach dostrzegamy inne wartości i dostrzegamy też bardzo ciekawe próby innej komunikacji. To sprawia, że też trzeba sobie powiedzieć, że okej, za y, mleko krowie płacimy y, X, a za produkt roślinny płacimy dwa razy X.
Więc pytanie jest takie, czy w związku z tym, kiedy te produkty spotykają się w jednym koszyku, jesteśmy w stanie mm, troszkę otworzyć się na czerpanie z tego świata y, tych produktów premium, tych produktów droższych właśnie roślinnych, żeby pokazać, że również jakby ta przezroczystość nie jest czymś, co nas będzie cały czas ograniczać. To nie jest wojna. To jest to właśnie, co chcemy Państwu przekazać. To nie jest wojna. To jest okazja do inspiracji. To jest na przykład okazja do zwiększenia kontaktu z fleksitarianami. I można to robić na wiele sposobów. Nas oczywiście najbardziej interesuje ta perspektywa dotycząca projektowania, ale też projektujemy to, co stanowi treść opakowania. I tak na przykład powstały produkty mleczne z kazeiny typu A dwa, które są właśnie przykładem takiej innowacji technologicznej. Mamy też alternatywne opakowania, które można wykorzystywać, bo dzisiaj wszystkie te opakowania, czy większość z nich jest taka sama. To znów sprawia, że nie mamy okazji do wyróżnienia. I teraz warto też sobie powiedzieć, dlaczego jest taki moment, z którego możemy czerpać. Możemy z niego czerpać, ponieważ właśnie ta hardkorowa perspektywa, ta najbardziej oddolna inicjatywa, ten bunt mniejszych producentów, szukających oryginalności, szukających alternatywnych form dostarczenia produktu i też otwartość właśnie konsumencka na to, już przeniosła się w tą przestrzeń fleksji, a jednocześnie widać, że nawet marki regularne, tradycyjne zaczynają nagle powolutku w różnych sektorach rynku czerpać z takiej zmiany, która wynika z tego, że gdzieś w niszy dokonuje się rewolucja. Proszę przypomnieć sobie, co się stało z piwem. Przecież jeszcze niedawno Tyskie i Żywiec nie wiedziały, że mają taką długą historię swoich marek, a teraz pod wpływem browarów kraftowych, browarów kontraktowych bardzo wyraźnie budują swoją narrację wokół historii, wokół wyjątkowości swojego piwa. To samo dzieje się w każdej innej przestrzeni konsumenckiej, gdzie te marki bardziej regularne, bardziej mainstreamowe zaczynają uczyć się i czerpać z tego, że ktoś pierwszy dokonał takiego wyłomu i pokazał, że można inaczej. I to właśnie dzisiaj robią marki analogowe, analogowe.
To oczywiście łatwo jest powiedzieć, natomiast trudniej pewno zrobić. Ale jeśli już robić, to warto pracować z takimi deficytami, które wyraźnie się pojawiają. To są innowacyjność, to są dodatkowe wartości, zaangażowanie marki. Dziś zaangażowaną marką na polskim rynku konsumenckim, jeśli chodzi na przykład o środowisko, jest właściwie tylko jedna marka rozpoznawalna konsumencko, Żywiec woda mineralna, tak? A poza tym nic się nie dzieje. Mamy unikatowe wartości, tak? Mamy składniki, które możemy jakby wprowadzać i budować technologiczne innowacje. Mamy wyróżnienie, czyli coś, co mogłoby powodować chociażby w przestrzeni opakowania, byśmy wystawali z tej półki. To jest ciekawość, którą możemy wzbudzać u konsumenta. I to oczywiście się dzieje, kiedy zaczynamy mieszać tymi różnymi elementami i zastanawiać się, czego nie ma na rynku. No doskonałym przykładem, który akurat mieliśmy okazję realizować od strony marki i designu, jest Dayup, który pewno Państwo znacie, kojarzycie. On właściwie zbudował całą nową kategorię produktów. No, to jest produkt, który jest mleczny, to jest produkt, który powstał jako taka przekąska i on świetnie odnalazł się w perspektywie tych konsumentów, o których mówimy jako znaczących dzisiaj, bo opowiada o zdrowszej alternatywie, o lekkości, o takiej właśnie oryginalności pozbawionej udawania tradycji, ale jest dalej autentyczny, ponieważ mówi czarno na białym, że jest po prostu czystym produktem, nowocześnie podanym w opakowaniu, które jest wygodne do konsumpcji. Więc proponujemy Państwu w tym krótkim tutaj pokazie, by zacząć myśleć o kolejnym kroku, o tym, by być pierwszym, bo pierwszy do zmiany będzie miał jednocześnie szansę zająć pozycję lidera i budować tą komunikację o krok z wyprzedzeniem od pozostałych. Także zapraszam serdecznie do kontaktu, do zadawania pytań i dziękuję bardzo za uwagę.